Cześć, tu Look for Book i dzisiaj, tak jak zapowiadałam wcześniej, przygotowałam dla Was polecajki z literatury grozy i myślę, że też od razu pokażę Wam kilka polecajek na prezent z cyklu kryminał. Więc od razu lecąc z literatury grozy, przygotowałam Wam kilka takich perełek z wydawnictwa Vesper, które według mnie wydaje najpiękniej naprawdę wszystkie książki i nawet dla samej książki, żeby ona była gdzieś tam na półce, żeby sobie na nią patrzeć, to warto, nie tylko jeśli chodzi o treść. I tak, pierwsza książka, manuskrypt. Zobaczcie, jak to jest pięknie wydane. Tu w ogóle, słuchajcie, jest taki 3D, to też się tak mieni. Naprawdę no, piękna, twarda oprawa. Dodatkowo zobaczcie, otwiera się. To jest takie wnętrze. Do książki dodana jest zakładka, która według mnie świetnie się komponuje tutaj z tym. Książka jest niby to jako książka grozy, natomiast według mnie to jest taki gotyk, bym powiedziała, i w takim stylu też jest wydana cała książka. Motywem przewodnim, znaczy akcja książki dzieje się w trzech wymiarach czasowych. Jest to wiek XVII, zaraz po II wojnie światowej oraz czasy współczesne, rok 2013-2014. Tematem przewodnim, można powiedzieć, niezależnie od tego okresu, jest nieśmiertelność. Czy chcielibyśmy właśnie żyć wiecznie, czy chcielibyśmy być nieśmiertelni i jakby to mogło nasze życie wyglądać. I to jest ten motyw poruszony, to jest w zasadzie motyw przewodni, jest też motyw alchemika, więc jeśli ktoś lubi takie gotyckie klimaty, lubi literaturę grozy i lubi pięknie wydane książki, słuchajcie, ten papier jest taki grubszy, no powiem Wam, no czyta się super. Dodatkowo przy każdym rozdziale, zobaczcie, są takie piękne ryciny przedstawiające jakby treść. Więc myślę, że no, każdej osobie, która lubi mieć ładne książki z ładną okładką, porządnie wydane, takie, które nawet, o, wiecie, <laughs> będzie się przyjemnie przeglądało, to polecam manuskrypt wydawnictwo Vesper. To pierwsza polecajka. Druga, no to już myślę, że polecajka, o której było głośno, czyli też z wydawnictwa Vesper, Dunkel Jakuba Bielawskiego. Słuchajcie, też jest taka piękna okładka. Tutaj tego, znaczy kamera nie oddaje, ale tutaj ten księżyc to jest taki gładszy jakby, taki coś a la taka satyna, jedwab.
Pięknie też jest wydana. Też jest dodana okładka do książki i zobaczcie też, jakie od razu środek książki. No rewelacja, słuchajcie, nie jest to jakieś po prostu typowo białe. Tutaj nie pamiętam, czy też są. O, zobaczcie, co jakiś czas są takie piękne ryciny. Więc jeśli chodzi o wydanie, no to po prostu książka jest piękna, a dodatkowo no to jest już książka grozy, przy czym pokazuje właśnie do czego mogą doprowadzić relacje międzyludzkie, gdzieś tam rywalizacja, władza, pieniądze. Cała akcja książki dzieje się tuż po II wojnie światowej, gdzie osadnicy ze wschodu przyjeżdżają tutaj na Dolny Śląsk, no i przejmują jakby to mienie po Niemcach. No i cała akcja tam się toczy. Nie będę Wam zdradzać, trzeba jakby to przeczytać i jeśli też kogoś interesują takie czasy właśnie poniemieckie, czyli gdzie jeszcze byli Niemcy, ale już przyjeżdżali Polacy, jak wyglądały te relacje, co się działo, jak zachowywała się jedna i druga strona i dlaczego to jest książka grozy, to polecam. I tak jak mówię, ze względu na wydanie, więc jeśli macie kogoś albo sami byście chcieli, no to powiedzcie komuś, żeby Wam kupił. <laughs> I ostatnia z wydawnictwa Vesper polecajka, no to Chodź ze mną Konrada Możdżenia. No i zobaczcie też, jakie wydanie po prostu. To wygląda, słuchajcie, jak książka taka stara, archiwalna. Tu mamy taką piękną rycinę, wszystko jest takie, wiecie, takie miłe w dotyku. No piękna jest, twarda oprawa. Zobaczcie, to jest tył książki. No cudna jest po prostu. Tak samo zobaczcie środek i okładka. I również, tak jak w poprzednich, mamy co jakiś czas ryciny, które gdzieś tam przedstawiają, obrazują nam treść z książki. No powiem Wam, naprawdę jeśli chodzi o wydanie, piękne, rewelacja, cudnie wygląda na półce, zresztą zobaczcie, on nawet tak, no jest super, tak? Przyznam szczerze, że tej akurat jeszcze nie przeczytałam do końca, natomiast całość i właśnie polecenia wszystkich no zachęcają i nie ukrywam, że ja też zaczęłam i akcja książki wciąga, no ale powiem Wam w ogóle, no to cudnie wygląda w biblioteczce, naprawdę. Więc też gorąco polecam.
Teraz coś pomiędzy może literaturą grozy a kryminałem. Kryminał, ale taki można powiedzieć jak groza, czyli cała seria Przemysława Piotrowskiego, Piętno, Sfora i ostatnia część Cherub. Polecam wszystkie części. Jeśli znacie kogoś, kto w ogóle nic nie czytał, no to oczywiście z nich zacznie od Piętna. Natomiast jeśli ktoś już czytał poprzednie, no to polecam, czyli żeby teraz kupić mu Cheruba. Myślę, że na pewno będzie zadowolony, bo według mnie ta trzecia część jest najlepsza. Jeśli ktoś na przykład nie zna serii, to zapraszam też do mojego wcześniejszego filmiku, gdzie omawiam całą tą serię. Natomiast pokrótce, żeby Wam powiedzieć, to cała seria dotyczy komisarza Brudnego, który wychowywał się w domu dziecka prowadzonym przez zakonnicę Cherubinki. No i gdzie nie do końca dobrze się działo, tak? Te dzieci były wykorzystywane, seksualnie molestowane, bite, terroryzowane i gdzieś tam to później się odbijało u nich w przyszłości. I każda właśnie z tych części to gdzieś tam ma odwołanie właśnie do tej przeszłości i to, jak się potoczyły w związku z tym losy tych wychowanków. Więc też gorąco polecam. Temat też w miarę aktualny, ale oprócz tego tu jest mnóstwo jakby różnych wątków dodatkowych. Więc całą serię polecam i jeśli macie kogoś, kto lubi takie mocne kryminały, takie z przemocą, gdzieś tam z ostrymi opisami, to na pewno się ucieszy. Kolejny może taki thriller też. Thriller, ale bym powiedziała nie do końca realistyczny. Taki thriller z pogranicza właśnie takiego fantasy. To jest Święty Wrocław Łukasza Orbitowskiego. Świetnie napisana książka, bardzo ładnie też wydana. I dodatkowo ten język Łukasza Orbitowskiego, słuchajcie, gdzie tutaj mamy no, w osiedlu Wrocławia pojawia się czerń, która próbuje zawładnąć daną dzielnicą Wrocławia i jakby ona też zawładnie mieszkańcami tego Wrocławia. Oni praktycznie zmienią się w takich ludzi zombie.
Ale ta książka pokazuje świetnie właśnie poprzez takie porównania, jak wygląda nasza współczesna rzeczywistość, czyli jak wygląda właśnie ten konflikt między jedną frakcją a drugą, jak działa właśnie psychologia tłumu, czyli że podążamy za populistycznymi hasłami i gdzie w zasadzie nam się podoba, no to tam przechodzimy, albo ktoś rzuci jakieś inne hasło, no to my też idziemy nagle za nim. Wszystkie jakieś takie konflikty, nieporozumienia, to co się dzieje teraz, świetnie opisuje, a dodatkowo, tak jak mówię, jest to w formie takiego thrillera fantasy. Jeśli ktoś lubi też jakieś takie zombiaki, ale może nie do końca takie realistyczne, jak mamy w filmach takich groźnych. Tu trochę to inaczej wygląda. Jeśli jesteście ciekawi, to zachęcam. A dodatkowo, tak jak mówię, świetne na prezent, jeśli ktoś lubi takie thrillery, ale nie oczywiste. Kolejny, jeśli chodzi o thrillery, to polecam też z takich nowości Asystentkę z wydawnictwa Czarna Owca. To jest taki thriller, ale też nietypowy, coś innego, pokazujący, do czego może prowadzić nowoczesna technologia. O czym jest Asystentka? Asystentka to jest w takim futurystycznym domu pomoc, która steruje całym domem, wspiera mieszkankę tego domu, mieszkankę, czyli Jo, dziennikarkę, która właśnie lubi takie nowe technologie. Ale nagle ta niby zwykła asystentka, niby komputer, a nagle mówi: wiem, co zrobiłaś, Jo. I co zrobiła, co ma na sumieniu Jo? I czy rzeczywiście ta asystentka chce nią sterować, chce przejąć, no i zawładnąć, i do czego posunie się ta asystentka, która tu jest nazywana Elektrą, i czy rzeczywiście może przejąć gdzieś tam nad nami władzę. Więc świetny taki thriller psychologiczny, ale trochę właśnie nie, że między osobami gdzieś tam psychologia, tylko właśnie walka z technologią. Więc jeśli lubicie coś takiego, to też polecam. To jest nowość z wydawnictwa Czarna Owca. A teraz może już przejdziemy do kryminałów.
I tak, jeśli chodzi o takie, na przykład jeśli ktoś nie do końca lubi też dużo czytać naraz, ale lubi w zasadzie takie kryminalne powieści, ale nie wiem, przerażają go jakieś takie duże książki, o, na przykład tego typu. Gdzieś w zasadzie by nigdy po tą książkę nie sięgnął, bo ma strasznie dużo stron, to polecam zbiory opowiadań kryminalnych. I powiem Wam, jak zawsze byłam przeciwna takiemu zbiorowi, bo te formy krótkie, kryminalne, według mnie nie domykały się i czegoś tam brakowało. To powiem Wam szczerze, że ostatnia tego typu pozycja, Awers, gdzie widzicie bardzo znani polscy pisarze kryminałów, czyli jak Adrian Bednarek, Ryszard Ćwirlej, Hanna Greń, Marta Guzowska, Izabela Janiszewska, Robert Małecki, mój ulubiony, Marta Matyszczak, Małgorzata Rogala, Magda Stachula, Bartosz Szczygielski, Mariusz Zilke, Przemysław Żarski, napisali właśnie takie krótkie formy kryminalne, takie opowiadania kryminalne i powiem Wam, że naprawdę one są dobre. Większość, powiem Wam, jest naprawdę świetnych i świetnie się czyta, a są różne. Dzięki temu mamy taką różnorodność, tak powiem, kryminalną i te zagadki są krótkie, ale też, powiem Wam, niektóre opowiadania taką refleksję zostawiają. Na przykład nawet opowiadanie Adriana Bednarka, według mnie super, Nieznajoma, właśnie też zostawia taki właśnie, czy zemsta i czy ta zemsta rzeczywiście była potrzebna, albo czy słuszna, czy też nie jesteśmy czasami zaślepieni. Naprawdę fajne, więc gorąco, słuchajcie, polecam na prezent ten zbiór opowiadań. Tak jak mówię, szczególnie, że tutaj mamy okazję poznać większość polskich autorów kryminałów, czyli nawet jak ktoś zaczyna dopiero swoją przygodę z czytaniem albo z kryminałem, to tutaj, tak jak mówię, ma okazję poznać styl, język, formę większości pisarzy polskich kryminałów i jak mu się spodoba, to właśnie sięgnąć po jakąś już książkę, taką powieść grubszą danego autora, jak mu się coś spodoba. Więc żeby poznać tych autorów, to polecam i świetne na prezent. To z kryminałów i teraz jeszcze kolejne, które mam Wam do polecenia. Już kryminały. Widzicie, trochę tego nazbierane.
To są jakby takie też najnowsze gdzieś książki. Nie przygotowałam jakichś starszych wydań. Czekajcie, tylko się napiję, a tutaj zgodnie zobaczcie, takie jak dzisiaj ma groźnie być, to <laughs> groźny kubek. A w zasadzie symbolizuje mnie, słuchajcie, bo tu jest jeszcze jeden rozdział i idę spać i ja tak właśnie się zachowuję. Zawsze mówię jeszcze jeden rozdział i później muszę skończyć książkę, dopóki jej nie przeczytam, a później wyglądam jak zombie. Dobra, wracając do naszych kryminałów. Zacznę od książki, którą też polecam, a która też mnie zaskoczyła, bo jest to debiut literacki Grety Drawskiej, Rytuał. Kryminał, słuchajcie, który oprócz tego, że gdzieś ma fajny motyw kryminalny i historię taką kryminalną, która naprawdę zaskakuje, szczególnie za końcówką, to ma dużo też takiej wiedzy dodatkowej dla czytelnika i z Pojezierza Drawskiego, gdzieś tam tych tajemnic, nawet żeby poznać bardziej to Pojezierze Drawskie, miejscowości, historię. Dodatkowo mamy świetną okazję poznać mitologię Słowian, wierzenia Słowian, jak to wyglądało pierwotnie. I bardzo dobrze ujęty według mnie psychologicznie motyw relacji międzyludzkich, szczególnie w małych miejscowościach. Czyli trochę takie jak z serialu Sami Swoi, wiecie, takie wątki właśnie rodzinne, które zostają przez pokolenia czasami. Więc bardzo fajne, jest to dopiero początek serii i powiem Wam, sama miło się zaskoczyłam i jeśli ktoś lubi kryminał, który jest napisany takim przystępnym językiem, dosyć łatwym, taki, który szybko się czyta i który jeszcze daje jakąś wiedzę dodatkową, no to również polecam. Kolejny kryminał to jest coś z cyklu kryminału retro. W ogóle polecam całą serię, czyli jeśli ktoś lubi takie kryminały retro, trochę tak jak Sherlock Holmes, no to polecam całą serię Pauliny Kuzawińskiej. Ostatnia jej część to jest Dama z woalką, a pierwsze to była Dama z wahadełkiem, Dama ze szmaragdami, a to jest, tak jak mówię, trzecia. Cała seria opowiada o Madeleine Hyde, która mieszka w Anglii na wrzosowiskach blisko oceanu, gdzie w zasadzie króluje mgła i taka wilgoć. I powiem Wam właśnie, nie zawsze urzeka ta mgła. <laughs> Tutaj u Pauliny Kuzawińskiej, w której właśnie wszystko może się wydarzyć, która często jest, powiem Wam, kluczowa, tak? Czyli, że ktoś znika w tej mgle, nie wiemy, czy to jest prawdziwe, czy gdzieś tam wyimaginowane, wydawało nam się tak jak halucynacje, no bo jest to jednak mgła.
W Damie z woalką akurat Madeleine Hyde próbuje rozwikłać tajemnice, ale ze swojej jakby przeszłości dotyczące jej własnej rodziny. Więc tak jak mówię, jeśli ktoś lubi takie kryminały retro, rozwiązywanie zagadek bardziej nie poprzez technologię, ale umysł, no to polecam. Naprawdę świetnie napisane i dobrze się czyta. Jeśli natomiast ktoś lubi kryminały, ale takie z wiedzą historyczną, z wiedzą szpiegowską, czyli typu, wiecie, taki James Bond, ale nie takie, wiecie, wymyślone i wykreowane, że aż to prawie jest niemożliwe, ale tak jak mówię, z bardzo dobrym researchem, z prawdziwą wiedzą historyczną, z prawdziwą wiedzą dotyczącą pracy właśnie szpiegów, to polecam gorąco serię Operacja Rafael i Operacja Singe Marcina Falińskiego i Marka Kozubala. Powiem Wam, że też mnie zaskoczyła. Najpierw podobała mi się Operacja Rafael, teraz Operacja Singe. No i po prostu to jest rewelacja, tak? Ja uwielbiam takie kryminały też z wiedzą historyczną. Tutaj byłam ciekawa, jak będzie ujęte jakby w ogóle to działanie tajnych służb, szpiegów. Właśnie myślałam, że to będzie typu James Bond, natomiast nie. Tu jest bardzo to napisane rzetelnie, realnie i naprawdę możemy z tej książki wyciągnąć, jak naprawdę pracują, no szczególnie polscy szpiedzy. Więc polecam. Akcja dzieje się też w trzech wymiarach. W zasadzie zaraz po wybuchu II wojny światowej w 1939 roku, później też w trakcie II wojny światowej, czasy zimnej wojny, czyli lata 60. i lata współczesne 2013-2014. Powiem Wam, czyta się, mimo tego, że jest to prawie 500 stron, to jeśli znacie kogoś, kto lubi tego typu historię, który w ogóle interesuje się historią też tam z czasów II wojny światowej, interesują go właśnie, nie wiem, gdzieś tam prace tajnych służb, to uwierzcie mi, że będzie na pewno zadowolony z tej powieści, czyli Operacja Singa albo tak jak mówię, Operacja Rafael. Kolejne to jest kolejna część serii o Cormoranie Strike Roberta Galbraitha, w zasadzie to jest Joanne Rowling, czyli tej pisarki, która napisała Harry'ego Pottera, ale tutaj pisze pod pseudonimem całą tą serię. Powiem Wam szczerze, że jeszcze mi się nie udało tej książki przeczytać, natomiast jest ona polecana. Natomiast czytałam wszystkie pozostałe części i czyta się to świetnie. Jeśli ktoś lubi takie kryminały Ale gdzie w zasadzie jest taki detektyw, czekajcie, taki serial był o takim w latach 80., teraz sobie nie przypomnę tytułu, ale wiecie, taki detektyw, który tam gdzieś, nie wiem, ma obskurne gdzieś tam biuro detektywistyczne, sam, no nie wiem, klepie biedę i gdzieś tam raczej ma takie sprawy, nie wiem, zdrada czy inne tego typu, czyli taki, wiecie, nic jakby specjalnego i nagle jakby dostaje jakieś większe zlecenie i teraz dlaczego na przykład on, czyli gdzieś tam, który jest na tej najniższej, w tej drabinie jakby detektywistycznej jest na najniższym stopniu, a nagle zajmuje się jakąś większą sprawą za większe pieniądze i dlaczego ktoś mu to zlecił na przykład, nie? I tak powiem Wam, w każdej części to jest za każdym razem, niby później staje się już bardziej sławny, ale i tak wygląda to w podobny sposób. Polecam Wam te pierwsze części, chociaż właśnie wszyscy mówią, że ta jest świetna. Ja, tak jak mówię, nie udało mi się jej jeszcze przeczytać, bo powiem Wam, ma 900 stron, a została wydana niedawno i jakoś nie mogę się za nią zabrać, ale polecam całą serię. I jeśli ktoś na przykład też lubi styl pisania Joanne Rowling, ale wiadomo, Harry Potter już się skończył, więc, a jeśli lubi też kryminały, to polecam to. I już myślę, że dwie ostatnie. To jeszcze najnowsza książka Roberta Małeckiego, Żałobnica, która, powiem Wam, jest w ogóle moją ulubioną książką tego roku, która ma... O, przepraszam Was, bo mi nogi... Zdrętwiały mi nogi. O, już chwilkę, przepraszam Was. Żałobnica. Słuchajcie, to jest pierwszy raz czytałam książkę, która ma dosłownie swój własny rytm. Cała książka jest jakby toczy się wokół gdzieś tam przejazdów kolejowych, wokół pociągów i jest tak skonstruowana, że dosłownie słyszy się ten stukot kół. Słyszy się też, bo tutaj jakby jest też przedstawione, tak, taki wypadek, zabójstwo, to już później do Waszej oceny, właśnie na przejeździe kolejowym.
gdzie jakby autor tak sugestywnie to opisuje, że dosłownie my widzimy ten obraz tej śmierci na tym przejeździe kolejowym, słyszymy ten stukot, tą prędkość tego pociągu, to uderzenie. Później też co przeżywa jakby ta bohaterka, co się dzieje w jej głowie, to jakby nie tylko jesteśmy sobie w stanie wyobrazić, jakby chodzi mi emocjonalnie, ale dosłownie my słyszymy, co się tam dzieje, tak, w tej głowie. My słyszymy też te dźwięki, które słyszy bohaterka, czujemy jej emocje. Ta książka jest tak emocjonalna, słuchajcie, chociaż to jest taki właśnie kryminał, ale ja bym bardziej powiedziała, że to jest taki thriller psychologiczny. No i mnie urzekła dosłownie ta książka, tak? Powiem Wam, ja ją czytałam już dosyć dawno, chyba z 5 miesięcy temu, a ja cały czas praktycznie pamiętam prawie każde zdanie i cały czas jestem zachwycona tą niesamowitą formą literacką i wydaje mi się, że jeśli ktoś lubi takie niestandardowe kryminały, niestandardowe thrillery psychologiczne, nie wiem, typu tak jak Harlan Coben, który też oczywiście świetnie pisze, ale w zasadzie już później, jak ktoś pozna ten jego styl, to każda książka jest dosyć podobna. No to tutaj Robert Małecki no, stworzył w ogóle no, coś naprawdę niesamowitego. Oczywiście cała jego seria Skaza, Wada, Zadra też są super jakby o komisarzu Grossie, świetna seria kryminalna, ale tam jest jakby typowy taki kryminał. Natomiast tu, tak jak mówię, oprócz tego, że mamy gdzieś tam historię, oprócz tego, że mamy taką walkę psychologiczną z samym sobą bohaterki, no to jeszcze po prostu, słuchajcie, ta sugestywność, prawdziwość, te dźwięki, no jest to niesamowite. Więc też polecam na prezent wszystkim jakby miłośnikom kryminałów, ale też thrillerów psychologicznych, książek psychologicznych. I ostatnia książka, którą chcę Wam polecić, to jest Kształt ruin Juan Gabriela Vasqueza. Książka, która nie tylko jest pięknie wydana, bo zobaczcie, no po prostu jest niesamowicie. Twarda oprawa, bardzo ładna okładka. Dodatkowo też tutaj mamy, podobnie tak jak w wydawnictwie Vesper, co jakiś czas zdjęcia, przy czym to nie są ryciny, ale tutaj są jakby zawarte dokumenty, wycinki jakieś, czy z gazet, czy właśnie zdjęcia rentgenowskie, coś, co gdzieś tam obrazuje nam bardziej historię, która jest opisana w książce. Powiem Wam, to co opisał Vasquez, dostał za to nagrodę Bookera, ale przez wielu było oceniane negatywnie. Dlaczego? Ponieważ on opisuje Temat narkos Kolumbii, tego co tam się dzieje, całą historię. Jakby zaczyna się książka odnośnie napadu na jakieś muzeum, natomiast wszystko wraca 100 lat wcześniej i później też się toczy historia przez lata, ale tak jak mówię, głównie tu chodzi o gdzieś tam taką opis właśnie tego, jak działała władza, wszystkie jakieś spiski polityczne, historia Kolumbii, no i to, co gdzieś tam jest skrywane w mrokach historii i to, czego gdzieś tam rządy kolumbijskie nie chciały ujawniać, nawet nie będę Wam też zdradzać jakby całości, no ale tak jak mówię, jeśli ktoś się interesuje tym tematem, jeśli ktoś lubi taką książkę, która jest powieścią, ale też jakby ukazuje prawdę historyczną i zdziera taką tą maskę, no to gorąco polecam na prezent, szczególnie tak jak mówię, że jest bardzo też ładnie wydana, dużo, oprócz tego, że jest ta historia, to jest bardzo dużo faktów gdzieś tam z historii. No tak jak mówię, nagroda Bookera za coś była, więc też gorąco polecam. I to jest ostatnia polecajka z tych gatunków. Oczywiście kryminałów na polskim rynku jest mnóstwo, więc możecie cokolwiek wybrać. Ja Wam dałam takie polecajki, które obecnie są nowościami na rynku literackim, ale możecie też znaleźć coś innego. Mam nadzieję, że to, co Wam przedstawiłam, Wam się podobało. No i zapraszam na kolejne filmy i mam nadzieję, że coś Wam się uda wybrać na prezent i że będzie to prezent książkowy. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia.